Skarbie, co robisz?
Gołąbki. Ostatnio jadłem dwadzieścia lat temu, zrobione przez moją matkę. E, troszkę zmieniłem recepturę. E, świat idzie do przodu, nawet z tym chyba ukraińskim jedzeniem. Nie dodałem harisy żydowskiej, nie dodałem żadnych włoskich ziół, tylko polski majeranek przywieziony przez naszych przyjaciół w ogromnej ilości. Dbają o nas. My próbujemy zachowywać się podobnie. Będzie dobre jedzenie. Zawiję je jak potrafię. E, są różnej wielkości, tak jak ludzie. Mniejsze, większe, bardziej grubaśne w talii, wysmukłe. Zrobię jeszcze sos pomidorowy. Pomidory lokalne. Będzie dobrze. E,
Ja myślę, że wielkość to zależy chyba od liścia, prawda?
tak. W Polsce to czasami są takie kapusty. No, posłuchałem i się dowiedziałem, które trzeba kilkakrotnie po oderwaniu liści, kilkakrotnie wkładać do gorącego garnka. Tutaj nie. Jedna świeża kapusta od kakama i od razu wszystkie liście, proszę bardzo, do dyspozycji. Dobra sobota. Nie zajmie mi to dużo czasu. Będzie się pichciło co prawda dwie godziny, przez dwie godziny, ale ja będę mógł się zająć czym innym. Czytaniem, zabawami z kotami, no takie inne, sensowne zajęcia.
Świetnie, no to poczekamy. Dogramy jeszcze kawałek, jak będą wyjeżdżały z piecyka, nie, z garnka, tak?
<laughs> Z garnka, z garnka z wodą będą się wolno pichciły. Nie może być odrobiny wolnego miejsca, a jeśli jest, to trzeba je zatkać, upadło mi troszkę, e, li, liśćmi, nie mogą się ruszać. Będą zniewolone w tym garnku.
Mm, świetnie, wydało się, jaka jest moja wiedza na temat kuchni i potraw. Ups.
No, nic się nie zmienia, kotku kochany. Nic.
I skarbie już gotowe?
A, dwie godziny. Ja biorę trzy, w ciemno. Był kiedyś ładny film pod tytułem Wielkie Żarcie. Dzisiaj u nas taka sobota. Wielkie Żarcie. Sos pomidorowy. Wszystko jak trzeba, mam nadzieję.
Mm, wyglądają świetnie.
Biorę łyżkę i polewam.
Pewnie będziesz wolała sos, kotku, od, yy, od gołąbków, no, zrobić. Prawda?
Zobaczymy.
Wcześniej prosiłaś więcej sosu. Prawda?
Tak.
Może się nie zatrujesz. Już. Zaczynamy jeść za chwilkę.
To idziemy jeść. Jeszcze jeden amator się pojawił.
O, kotku rudy kochany. Osiemnastoletni kotek wywąchał jedzenie, prawda?